Aleksander Kwaśniewski. Widzieliśmy innych polityków. To są te dwie trumny, które przyleciały dzisiaj z Warszawy. Przejechały w szpalerze cicho stojących ludzi. Widziałem ten szpaler. Niektórzy rzucali kwiaty przed kolumnę, niektórzy tylko patrzyli. Gdy kolumna przejechała, ludzie spokojnie się rozeszli. Wszyscy powtarzamy, że jest tu w Krakowie bardzo dzisiaj spokojnie. Nie ma tłumów.
Pan ambasador Orłowski przedstawi teraz delegacje, które biorą udział w uroczystościach pogrzebowych prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego i jego małżonki Marii.
Prezydent Miedwiediew. Myślę, że to już jest ten czas, że zakończymy nasze spotkanie. Profesor Jan Hartman, filozof, ojciec Paweł Kozacki, dominikanin, towarzyszyli mi przez ostatnią godzinę. Dziękuję panom bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Dziękuję księdzu bardzo.
Mimo wielkich kłopotów, które sprawiła
Przenosimy się do Bazyliki Mariackiej.
chmura i trudne warunki atmosferyczne, przybyli do nas liczni goście, żeby świadczyć o pamięci dla prezydenta Rzeczypospolitej i jego małżonki. Są między nami Jego Ekscelencja prezydent Republiki Czeskiej, prezydent Gruzji, prezydent Słowacji, Jego Ekscelencja prezydent Niemiec z małżonką, prezydent Rumunii, prezydent Węgier, prezydent Kosowa, prezydent Albanii, Łotwy, Słowenii, prezydent Rosji, prezydent Litwy, prezydent Ukrainy oraz pełniący obowiązki prezydenta Mołdowy. Jest między nami przewodniczący Parlamentu Europejskiego, a także szefowie rządów Azerbejdżanu, Estonii, Słowacji, Węgier i przewodniczący parlamentów Białorusi, Armenii i Mongolii. Chciałbym również powitać ministra spraw zagranicznych Niemiec oraz ministra przemysłu Iraku. Prezydentowi Federacji Rosyjskiej towarzyszy również minister spraw zagranicznych.
Rozpoczyna się liturgia mszy świętej pogrzebowej. Procesja liturgiczna wchodzi do kościoła. Mszy świętej przewodniczy kardynał Stanisław Dziwisz, metropolita krakowski. Chór Chór i orkiestra śpiewają introit z mszy Requiem Wolfganga Amadeusza Mozarta.